Subaru udaje się sprowadzić Meili na właściwą drogę, wymyśla sposób na pokonanie Reida oraz przekonuje Juliusa, aby walczył z byłym świętym szermierzem. Jego plan napotyka pewne komplikacje, albowiem zamiast przeżywać życie Reida, trafia do laguny Od, gdzie spotyka Louis Arneb, arcybiskupa łakomstwa, który odpowiada za jego amnezję. Witajcie zbłąkani internetowcy, nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmę wjeżdża trzeci rozdział tomu 24 pod tytułem Wstań. Standardowo materiał składa się w większej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. Już teraz ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami, a także proszę o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora, by stanąć oko w oko z arcybiskupem. Rozdział zaczyna się tam, gdzie kończy się rozdział drugi. Subaru z niedowierzaniem patrzy na Louise, która się do niego uśmiecha. Nie rozumie pojęć jak arcybiskup i kult wiedźmy, domyśla się tylko, że Louise jest zła. Arcybiskup stanowczo temu zaprzecza. Uważa, że nie jest złą osobą. Cały czas mówi o sobie w liczbie mnogiej, na co Subaru zwraca uwagę, zarzucając jej, że chce w ten sposób pokazać, że jest silniejsza od całego oddziału. Louise mówi, że to nie do końca o to chodzi. Po prostu ma w sobie jaźń kilku osób i sama nie do końca wie, kiedy jest kim i powoli ma już tego dosyć. Mimo to jest wdzięczna swoim braciom, którzy ją tym obdarzyli. Subaru, słysząc, że Louis ma rodzeństwo, poniekąd jej zazdrości. Arcybiskup mówi mu, aby się tym nie przejmował, albowiem są spore szanse, że jego rodzice załatwią mu brata lub siostrzyczkę. Momentalnie Subaru dopadają czarne myśli, w końcu zniknął ze swojego świata z dnia na dzień i nie pożegnał się z rodziną. To oznaczało, że jego rodzice nie spoczną, dopóki go nie znajdą. Louis uśmiecha się, mówiąc, że przecież pożegnał się z rodzicami. Co prawda jednostronnie, ale w końcu ukoiło to jego serce. Dodaje, że stwarzanie pozorów samemu sobie jest bardzo ważne w ludzkim życiu i sama często o to dba. Rozwściecza tym Subaru, przez co pyta, co ona może o tym wiedzieć. Ta odpowiada, że wie o nim wszystko. Nie było drugiej osoby na świecie, która tak dobrze by go znała. Przerażony tym faktem Subaru zmienia temat, dopytując się o kult wiedźmy i arcybiskupów. Louis przedstawia mu to w wielkim uproszczeniu. Wiedźmy, w tym Satella i jej kult, to zbieranina odmieńców znienawidzonych przez świat. Ona nie była w tej kwestii wyjątkiem. Oczywiście arcybiskupi nienawidzili się wzajemnie i ona sama życzyła reszcie wyznawców wiedźmy rychłej śmierci. Jedynym, co ich łączyło, to wiedźmi pierwiastek. Subaru pyta, czym dokładnie jest miejsce, w którym się znajdują. Jest to kolebka laguny Od, miejsce, gdzie filtrowane są wspomnienia. Louis porównuje to do szmaty, którą myje się podłogę. Po umyciu podłogi szmatę się czyści, po czym jest gotowa do użycia. Dlatego właśnie Louis to miejsce wydaje się piękne. W końcu w tym miejscu wszyscy są równi, bez względu na wiek, płeć czy pochodzenie. Subaru domyśla się prawdy, to ona zeżarła jego wspomnienia. Pyta ją, czy na pewno to jej sprawka. Ta mówi, że owszem, był tutaj dzień wcześniej, lecz dostał się do laguny w inny sposób. Subaru rzuca się na Louis, mówiąc, że ma natychmiastowo oddać mu jego przeszłość. Ta pyta, czy na pewno tego chce. Wspomnienia kształtują człowieka, przez co oddając mu wspomnienia obecny Subaru mógłby przestać istnieć. Mówi mu, że jest dla niego jak matka. Odebrała mu wspomnienia, dając mu nowe życie, którym powinien się cieszyć. Wymienia myśli poprzedniego Subaru o Emilii, Beatrice i Rem. Choć Subaru ściska ją za szyję, ta mówi, że nieważne co postanowi, ona się do jego zdania dostosuje. W końcu i tak nie może stawić mu oporu w swojej obecnej formie.
Subaru zaczyna się wahać, zwątpienie wynikające z możliwości, że jeśli odzyska wspomnienia, to zginie, a poprzedni Subaru odzyska swoje życie, sprawia, że jego duchowa forma zaczyna pękać. Subaru ze strachu przed śmiercią zaczyna krzyczeć i zaprzeczać własnemu istnieniu. Louis podpuszcza go, aby zaprzeczył, że są tą samą osobą. Porównuje jego sytuację do gry w gorące krzesła. Jeśli Subaru chciał żyć, musiał zająć jego miejsce. Subaru kuli się ze strachu na ziemi, mając już powiedzieć, że on i Subaru Natsuki to dwa różne byty, gdy słyszy, jak ktoś każe mu wstać. Głos nie cichnie, nieważne jak bardzo Subaru cierpi. Podnosi głowę, a właścicielka głosu oznajmia, że skoro już wstał, to teraz ma iść i uratować wszystko. Na pytanie, dlaczego ma to zrobić, właścicielka głosu, którą bardzo dobrze znamy, mówi, że Subaru jest jej bohaterem i dlatego na pewno uratuje wszystko i wszystkich. Ten głos daje Subaru siłę do działania, choć go nie pamięta. W jego sercu kiełkuje ziarno chciwości. Psuje plany Louis, krzycząc na całe gardło słowa Corleonis. Subaru właśnie zyskał nową moc autorytetu. Louis jest przez chwilę skonfundowana wobec tego, co zaszło w sercu Subaru. Stwierdza, że w sumie ją to mało obchodzi i ponownie próbuje zmusić Subaru do oddzielenia dwóch istnień. Subaru mówi, że ją przejrzał i nie pozwoli się jej nażreć za darmo. Ta zaczyna przeklinać swój plan. Subaru mówi jej, że z jakiegoś powodu nie mogła go zjeść. Louis w złości mówi, że musiał oddzielić nowego siebie od starego, albowiem nie da się pożreć dwa razy tej samej osoby. Gdyby oddzielił ich od siebie, mogłaby go w spokoju pożreć. Subaru pyta, dlaczego obrała go za cel. Ta mówi, że ona nigdy nie może wybrać swojego posiłku. Jej bracia, starszy i młodszy, ciągle polują i pożerają wszystko, co im się nawinie pod rękę, gdy ona musi zjadać resztki ze stołu, które jej podsyłają. Nie ma fizycznej formy, dlatego musi zadowalać się resztkami podsyłanymi przez braci. Subaru pyta ją, dlaczego pożerają inne życia. Louis mówi, że po to, by wybrać sobie życie. Subaru uświadamia sobie bolesną prawdę o arcybiskupach. Pożerali, by doświadczać nieskończonej ilości żyć. Odbierali wszystko, by zaznać wszystko i wybrać co chcą. Miejsce narodzin, rodzinę, talenty, zdolności i przyszłość. To sprawiło, że Subaru zaczął jeszcze bardziej gardzić łakomstwami. Chłopak pyta Louise, dlaczego się nim zainteresowała. Ta odpowiada, że chciała zaznać śmierci. W końcu mogła doświadczyć już wszystkiego poza nią, albowiem nikt nigdy nie przeżył śmierci i nie miał wspomnień o niej. Subaru był inny i dlatego chciała zaznać tego stanu. Subaru mówił, że przecież pożarła starego Subaru, który przeżył wiele śmierci, na co Louise mówi, że tamte były nieświeże i nikt nie zadowoliłby się starym jedzeniem. Jakby, dziołcha, co ty bredzisz przecież? Przed wejściem do wieży zginął postrzelony przez Shaulę dwa razy i pożarty przez Patraż. To nie są specjalnie odległe wspomnienia. Subaru mówi, że ma zasadę, aby wchodzić w cudze życie z butami, lecz nie pozwoli sobie zająć czyjegoś miejsca. W końcu nie chciał zajmować miejsca poprzedniego Subaru i udawać, że wszystko jest w porządku. Zamierzał opuścić Lagunę Od. Louis ostrzega go, że skoro nie dał się jej pożreć, to będzie mieć do czynienia z jej braćmi. Oni także się nimi interesowali. Subaru niewzruszony pokazuje jej środkowego palca, mówiąc, że jeśli chce zaznać śmierci, to może jej zaoferować tylko jakąś cholernie bolesną. W myślach mówi sobie, że Louis jest paskudna mimo uroczego wyglądu i nie ma zamiaru jej nigdy więcej oglądać.
Dobre. Zanim opuszcza lagunę Od, myślami jest przy Rem. Choć jej nie pamiętał, to pamiętał o obietnicy, jaką złożył poprzedni Subaru. I choć prawdopodobnie gdy już się spotkają, Subaru będzie starym sobą, to wciąż nie może się doczekać tego spotkania. Subaru budzi się w wieży, stoją nad nim Echidna, Beatrice i Meili. Subaru tłumaczy, że wszystko w porządku z jego pamięcią, lecz niestety nie przeżył życia Reida, co gorsza napotkał kolejną przeszkodę. Subaru zauważa, że nie ma przy nim Shauli, Emilii, Juliusa i Ram. Echidna wyjaśnia, że Shaula zauważyła, że coś jest nie tak z wieżą, więc poszła sprawdzić z Juliusem, co się dzieje. Ram niepokoiła się o siostrę, dlatego poszła po nią z Emilią. Subaru był nieprzytomny przez jakąś godzinę, wyjaśnia, gdzie był i co się stało. Wtedy do biblioteki wbiega Julius. Subaru rzuca szybki żarcik, że nie ogarnia, kim jest, ale Julius równie żartobliwie udaje, że dał się na to nabrać. Rycerz wyjaśnia, że całe to dudnienie to kroki. Na wieżę szarżuje cała armia diabelstw z wydm Augrii. Shaula próbuje je powstrzymać, lecz to kwestia czasu, zanim wedrą się do środka. W tym samym czasie wewnątrz laguny Od Louis przeklina Subaru, mówiąc, że nie pozwoli mu uciec. No i zaczyna się akcja, nie? Ten rozdział jest bardzo kluczowy dla fabuły, nieważne jak bardzo sprawiałby wrażenie, że jest inaczej. Po pierwsze mamy Louis, postać, którą dostaliśmy już w Priestelli i oczywistym jest, że odegra jeszcze sporą rolę w całej fabule Re:Zero. W końcu arcybiskupi nawet po śmierci są często wspominani i ich udział w całości serii jest spory. Co prawda na razie Regulus i Syriusz nie są aż takimi game changerami jak łakomstwa czy nieczystość, ale patrząc po tym, że chciwość dalej żyje wewnątrz Subaru, to jest szansa, że będzie ważniejszy, niż byśmy tego chcieli. Tutaj radzę sobie przypomnieć Petelgisa, który nawet po śmierci wciąż jest cholernie ważny w tej historii. Louis będzie jeszcze ważniejsza dla przyszłych wydarzeń, niż by się wam to wydawało, ale dlaczego, to dowiecie się w następnych kilku tomach. Uwierzcie mi, możecie nie być z tego zadowoleni na dłuższą metę. Co się tyczy Laguny Od, to jest to kluczowa kwestia dla postaci takich jak Rem, Joshua czy Crash. Osoby, których pamięć została wymazana, jak widać, to po Rem trafiają do Laguny Od, co może oznaczać, że ich dusze w pewien sposób umierają i choć wciąż jest szansa, że się obudzą, to jednak ich pamięć zniknęła i nic tego nie zmieni. Laguna Od zapewne będzie miejscem, do którego fabuła kiedyś wróci, lecz na chwilę obecną jest ona po prostu kolejnym elementem lore tego świata, który pokazuje, jak wygląda świat pozagrobowy w Re:Zero, czyli nie wygląda wcale, bo dusza przechodzi przez filtr i się odradza w nowym ciele. Jeśli martwi was, co w takim razie stanie się z Rem, to muszę was uspokoić. W następnym tomie możemy dostać odpowiedź, co w takim razie z tym fantem zrobimy. Ale czy zrobimy i czy kiedykolwiek zostanie ten pomysł wykorzystany i czy jest w sumie możliwy do realizacji, to dostaniemy w tomach, które jeszcze nie zostały napisane, albo w tych, których jeszcze nie wydano w Polsce. Musimy uzbroić się w cierpliwość. I mamy pierwsze trzy problemy, z którymi nasi bohaterowie się zmierzą. Pierwszym jest oczywiście armia diabelstw, a kolejne dwa mają na imię Roy i Lei. Ci dwaj są postrzegani jako oddzielne dwa problemy, ponieważ jak wiemy z walk w Priestelli są oni kategorią zagrożenia typu katastrofa, jak nie uciekniesz, a w wieży nie ma za bardzo dokąd spieprzać. Subaru musi myśleć już teraz i lada moment jego życie zmieni się w festiwal umierania raz za razem i uwierzcie mi, to będzie dla nas coś nowego w porównaniu do poprzednich rozdziałów, ale nie będę spoilerować bardziej niż już to robię.
Wieża Plejad, mimo że to niespełna połowa przedostatniego tomu, zbliża się do wielkiego finału, co oznacza, że akcja będzie nabierać jeszcze większego tempa, a i nawet samo zakończenie nie będzie spokojne jak w Priestelli, gdzie względnie można było uznać, że ostatni rozdział, choć tajemniczy i miejscami niepokojący, to był troszkę możliwością do wychillowania. A wam podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego TikToka, Xa oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania mangi Oshi no Ko. Kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero już we wtorek. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.